Okej, witam, witam dzisiaj wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmu na kanale i zapraszam do oglądnięcia kolejnej porcji gameplaya pochodzącego prosto z Battlefielda czwartego, który to został nam zaprezentowany na odbywających się właśnie targach E trzy. Gameplay ten pewnie niejednokrotnie już zdążyliście obejrzeć, lecz w dzisiejszym filmie ponownie skupimy się na szczegółach i zwrócimy uwagę na detale, które zostały zmienione lub dodane w trybie single player, jak i w multiplayerze. Zacznijmy klasycznie od singla, ale najwięcej ciekawych zmian zaszło w multi, więc wszystkich zwolenników tego trybu zapraszam na dalszą część filmu. Na samym początku widzimy żołnierza, który już przewinął nam się w poprzednim gameplayu. Mowa oczywiście o Irishu, który jak widzicie towarzyszy nam i tutaj, dzięki czemu możemy przypuszczać, że przez całą grę będziemy mieli do czynienia z kompanami, którzy również czynnie będą brali udział w potyczkach. W poprzedniej części rzeczywiście brakowało jakichś ciekawszych postaci, więc dodanie stałej obsady do kampanii fabularnej może się tylko i wyłącznie Battlefieldowi opłacić. Broń, jaką posiada nasz bohater na zwiastunie, to strzelba, która również była w poprzedniej części, czyli Saiga. I już na tym etapie widać, że do gry zostały dodane podwójne celowniki, jak było to już w M W trzy czy w Medal of Honor Warfighter. Jak będą one działały, po prostu będzie odpowiadał za nie oddzielny przycisk i moim skromnym zdaniem jest to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ we wspomnianym wcześniej Warfighterze działało to naprawdę świetnie. Nowością w singleplayerze jest również oznaczanie przeciwników dla naszych wirtualnych kompanów, jak i bardzo prosty system rozkazów, który może świadczyć o tym, że niektóre momenty rozgrywki będziemy mogli przejść na różny, nieliniowy sposób. Od poprzedniego gameplaya skromnie zmieniono również interfejs, dodając do niego pasek funkcji, który widzimy na dole ekranu. Na nim zapewne będą wyświetlały się nam informacje o tym, czy mamy zapaloną latarkę przy broni, jaki mamy włączony tryb strzału lub czy na, czy na naszym wyposażeniu znajduje się aktualnie granatnik, czy może apteczka. Dobre, bo funkcjonalne i nie trzeba szukać tych informacji po całym ekranie. Z pewnością teraz będziemy w stanie zobaczyć dużo bardziej dynamiczne starcia, pełne detali, mnóstwa szczegółów audiowizualnych, na czym Battlefield dużo zyska. Trzecia część gry była mocno ograniczona pod względem grafiki, ponieważ obecna generacja konsol nie była już w stanie sprostać wymaganiom poprzedniej części. Teraz, gdy nowa generacja została już zapowiedziana, twórcy będą mogli rozwinąć skrzydła i pokazać, na co ich stać, dodatkowo mając do dyspozycji nowy silnik Frostbite trzy. Ciekawy jestem jednak, jak będzie wyglądała na obecnych konsolach, ponieważ czwórka ma się pojawić również na nich. Niestety wydaje mi się, że nie będzie zbytnio różniła się od trójki i graficznie będzie to samo, co poprzednio.
Nie przedłużając części singleplayerowej, pasowałoby przejść do multi, gdzie właśnie na tym trybie większość graczy skupi swoją uwagę i tutaj dopiero dzieje się rewolucja. Po pierwsze, największą zmianą będzie tryb Commander, o którym zaraz powiem, lecz na samym początku zwróćcie uwagę na lewy dolny róg ekranu i liczbę graczy w drużynie. Dokładnie tak, w czwórce w drużynie nie będzie czterech, a pięciu żołnierzy, co powinno pozytywnie odbić się na rozgrywce, gdyż większe składy oznaczać będą więcej drużynowej pomocy i więcej korzyści płynącej z taktycznej rozgrywki. W tym samym miejscu możemy zauważyć pasek z nazwą aktualnego komandera. Pasek ten zmienia kolor w zależności od tego, czy dowódca w tym momencie zajmuje się naszą drużyną, czy może działa gdzie indziej. Jedną z gorszych wiadomości jest fakt, że niestety nie mamy jeszcze informacji o tym, jakie bronie zostaną dodane do gry, ponieważ podobno DICE i Electronic Arts miało problem z licencjami. Plotki głoszą jednak, że takowe udało się zdobyć i w grze zobaczymy prawdziwe nazwy i modele broni, a nawet jeżeli licencji nie będzie, to twórcy wielokrotnie podkreślali to, że skoro autorzy książek nie muszą, nie muszą ich używać w swoich dziełach, to oni również nie będą musieli. Jak to się skończy? Na finał historii z nazewnictwem broni przyjdzie nam niestety jeszcze poczekać aż do przekazania i, i oficjalnych informacji w tej sprawie. Lecz na dobrą sprawę możemy już zauważyć, że w grze na pewno pojawią się takie bronie jak M cztery A jeden, M szesnaście czy Saiga, którą widzieliśmy we wcześniejszej, we wcześniejszym momencie tego gameplaya. W Battlefieldzie cztery w bardzo dużym stopniu usprawniona ma zostać destrukcja otoczenia i w tym gameplayu dostaliśmy na to niepodważalny dowód, który zobaczycie później. Jednak teraz twórcy znacznie kreatywniej podeszli do sprawy modyfikowalnego otoczenia i na przykład niszcząc kolumnę możemy sprowadzić czołg przeciwnika pod ziemię, dodatkowo go unieruchamiając i zrobić z niego naprawdę łatwy cel dla piechoty lub artylerii. Naprawdę bardzo dobry system, który na pewno pobudzi y, umysły graczy i na pewno wprowadzi naprawdę dużo y, ciekawych rozwiązań, ponieważ wydaje mi się, że właśnie destrukcja w Battlefieldzie trzecim została mniej więcej e, pominięta, no i niedoceniona, mimo iż obiecywano wiele. E, to naprawdę cieszy, bo, bo wiemy, że destrukcja to jest coś, co od początku cechowało e, grę Battlefielda, właśnie, właśnie tytuł Battlefielda od Bad Company dwa e, i według mnie właśnie w Bad Company dwa była najlepiej, naj, najbardziej, najintensywniej pokazana ta destrukcja. Czy ta destrukcja powróci? Na to przyjdzie nam niestety poczekać aż do premiery. Teraz zapewne widzicie kolejny bardzo miły akcent, czyli skutery wodne. Tak jest, były one już w Bad Company dwa, w trójce ich zabrakło, ale na szczęście w czwórce znowu je zobaczymy. Co jest naprawdę dobrą wiadomością, ponieważ z powrotem dostaniemy zwinny i szybki środek transportu, więc będzie to świetna alternatywa dla powolnych i masakrycznie zwracających na siebie uwagę motorówek z trójki. Nareszcie transport wodny będzie przyjemny, mobilny i a także nie będziemy się bali, że zaraz śmiertelnie oberwiemy pędzącą w naszą stronę rakietą.
Zmiany zaszły również w klasach postaci, ponieważ zauważyć możemy, że C cztery, czyli ładunki wybuchowe, trafiły ponownie w ręce zwiadowcy, tak jak miało to miejsce w we wspomnianym wcześniej Bad Company dwa. Czy to dobre rozwiązanie? Z jednej strony tak, ponieważ snajperzy nareszcie dostaną coś, dzięki czemu będą mogli bezproblemowo unieszkodliwić pojazd pancerny, ale z drugiej strony zwiadowcy powinni raczej unikać walki z pojazdami i skrycie walczyć, yy, wa-, zwalczać piechotę z większych odległości. Jak to wyjdzie w praniu? Pożyjemy, zobaczymy. Mimo wszystkich poprzednich zmian, ja szczególnie czekam na dwie najlepsze. Wcześniej wspomniany tryb Commandera i tak zwane Levolution. Ale po kolei. Tryb Commandera to coś, co również powraca z części drugiej, lecz tutaj ma być wyraźnie rozwinięte i przeprojektowane. Jako Commander będziemy obserwowali uproszczoną mapę z góry, a także otrzymamy podgląd gameplaya z każdej drużyny w grze. Co nam to da? Dowódca będzie mógł korzystać z U A V, ko-, y, oznaczać pojedyncze cele, a nawet wystrzeliwać śmiercionośne rakiety. Najważniejsze jest jednak to, że Commander będzie dostępny nie tylko na P C czy konsoli, lecz również na tablecie, więc jeżeli ktoś posiada takowy, tak jak między innymi ja, pozyska dodatkowe źródło niesamowicie urozmaiconej i ciekawej rozgrywki. W jaki sposób będzie działał Commander? Po każdym z przejętych punktów od-, y, otrzymywali, otrzymywali będziemy, będzie on dodatkowe wyposażenie, które będzie mógł użyć. Dla przykładu, nasz, y, jeżeli nasz zespół przejmie punkt A, Commander będzie mógł użyć U A V. Y, Przejmiecie punkt B, Commander będzie mógł użyć rakiety Tomahawk i tak dalej. Zaznaczyć należy również to, że ten tryb nie będzie dawał tak dużej przewagi, jeżeli gracze nie będą przejmowali punktu, więc jeżeli chcemy mieć wsparcie tego sokolego oka, to musimy również się bardzo, bardzo postarać. Miejmy nadzieję, że twórcy odpowiednio zbalansują Commandera, ale mimo wszystko ja już nie mogę doczekać się chwili, kiedy przyjdzie przetestować mi ten tryb w akcji. Druga rzecz, która może wypaść równie pozytywnie jak tryb Commandera, to Levolution, czyli w bardzo dużym stopniu dynamicznie zmieniające się środowisko mapy. Dzięki tej zmianie będziemy mogli na przykład wyłączyć prąd w całym wieżowcu, niszczyć, niszcząc skrzynkę z przewodami, uruchomić alarm przeciwpożarowy, dzięki czemu pomieszczenia zaleją się wodą i powstanie w nich mgła, przez którą nie będzie za wiele widać, e, jak i również inne ciekawe rzeczy. Twórcy obiecują oczywiście, że nie skończy się na tym, ale ci, którzy będą mieli, którzy mieli okazję zagrać, podkreślają, że w swoich wypowiedziach to, że Levolution to naprawdę fajny system, e, który bardzo ciekawie uro-, urozmaici nam rozgrywkę. Miejmy nadzieję, że te mm, obietnice nie będą puste i że twórcy rzeczywiście zaimplementują tyle sposobów na wykorzystanie tej nowej opcji, e, że gracze w stu procentach będą z niej zadowoleni. Ja również na tą opcję gorąco czekam. Na sam koniec pragnę powiedzieć, że mnie prezentacja Battlefielda czwartego na E trzy naprawdę pozytywnie nastawiła do gry, ponieważ głosy, że tak naprawdę jest to ta sama gra z lepszą grafiką, okazały się po prostu nieprawdą. Rzeczywiście, może otrzymamy podobny produkt, lecz ulepszony w wielu elementach i z jeszcze bardziej urozmaiconą rozgrywką, a chyba właśnie o to chodzi.
Dzięki, że byliście ze mną na czas tego gameplaya. Jeżeli film ten Ci się podobał, nie zapomnijcie o kliknięciu łapy w górę, a jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to zapraszam do subskrybowania. Na sam koniec powiem, że od, od następnego tygodnia filmy będą ukazywały się już regularnie, po koniec szkoły już tuż, tuż. Dzięki za wszystko, pozdro i do usłyszenia następnym razem.